Mimo że zespół pieśni i tańca Nowa Ruda istnieje od ponad czterdziestu lat, a na swoim koncie ma wiele występów nie tylko w kraju, ale i za granicą, do tej pory nie nagrał żadnej płyty. Miłym więc zaskoczeniem jest wiadomość z ostatniej chwili, że takowa płyta powstała.
Zespół Pieśni i Tańca Nowa Ruda nagrał pierwszą w swojej historii, w swojej historii płytę C D, płytę audio. No, płyta przede wszystkim będzie służyła członkom zespołu, ich rodzinom, no ale także wszystkim mieszkańcom Nowej Rudy, ziemi kłodzkiej, no i mam nadzieję nie tylko województwa dolnośląskiego, ale także trafi do użytkowników zamieszkujących inne tereny naszego kraju.
Wszystkie osoby, które cenią ludową muzykę, barwne stroje i taniec, zaproszone są na koncert.
Koncert premierowy zaplanowaliśmy na piętnastego grudnia, to jest niedziela, najbliższa niedziela o godzinie piętnastej w sali widowiskowej Miejskiego Ośrodka Kultury w Nowej Rudzie.
Jak poinformował nas Wojciech Chylewski, kierownik zespołu pieśni i tańca Nowa Ruda, płyta powstawała w ekspresowym tempie, bo w zaledwie trzy tygodnie. Nie oznacza to wcale, że jest kiepska, a wręcz przeciwnie. Artyści wciąż zaskakują swoją publiczność.
O, zaskoczymy wszystkim, począwszy od y, formy koncertu, przez formę muzyczną, jaka na tej płycie się pojawia, przez y, brzmienie, jakie udało nam się uzyskać bardzo ciężką pracą. Y, jestem pewien, że wszyscy, którzy pojawią się na tym koncercie, wyjdą mm, zaskoczeni, o, mile zaskoczeni i mam nadzieję, że płyta będzie cieszyła się bardzo dużym zainteresowaniem wśród, wśród mieszkańców Nowej Rudy.
Koncert promujący pierwszą płytę zespołu wydaną z okazji Świąt Bożego Narodzenia odbędzie się w najbliższą niedzielę piętnastego grudnia o godzinie piętnastej. Wstęp jest bezpłatny.